W dniu dzisiejszym strażacy ochotnicy z terenu powiatu sanockiego spotkali się po raz dziesiąty na zawodach sportowo-pożarniczych jednostek O S P terenu powiatu sanockiego. W dzisiejszej rywalizacji udział wzięło dwanaście zespołów męskich oraz siedem zespołów żeńskich. Yy, oprócz już takich tradycyjnych dwóch konkurencji rozgrywanych podczas tych zawodów, czyli biegu sztafetowego oraz ćwiczenia bojowego, yy, dzisiaj również odbyła się trzecia konkurencja, konkurencja musztry w wykonaniu poszczególnych zespołów. Yy, tak więc mieliśmy okazję pooglądać również wyszkolenie poszczególnych ekip, jeśli chodzi o przysłowiowe maszerowanie. Yy, zawody odpukać przebiegły w bardzo, że tak powiem, bezpiecznej atmosferze. Obyło się na szczęście bez żadnych kontuzji, wypadków. Pogoda dopisała, organizacja myślę, że również było, było sporo kibiców, którzy na brak emocji nie mogli narzekać. Również sama rywalizacja sportowa była bardzo zaciekła. O niektórych miejscach, niektórych wynikach decydowały ułamki sekundy czy minimalna ilość punktów karnych, które zespoły otrzymywały. W związku z tym komisja sędziowska miała dzisiaj do dyspozycji również fotokomórkę, która pomagała w sprawiedliwym ocenianiu rywalizacji, szczególnie w biegu sztafetowym. Wpłynęło oczywiście, jak to zwykle podczas takich zawodów, kilka protestów od drużyn startujących. Także komisja, komisja sędziowska, w której skład wchodzili przedstawiciele Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Sanoku, miała mnóstwo roboty, ale na szczęście wszystko udało się wyjaśnić i tak jak wspominałem, wszyscy cali i zdrowi mogli te zawody zakończyć i udać się do swoich macierzystych jednostek. Niektórzy po prostu mieli większe powody do świętowania, niektórzy mniej, mniejsze, ale najważniejsze było to, że mogliśmy się spotkać i tutaj wspólnie rywalizować na terenie Nowosielec. Dzisiejsze zawody mogły się odbyć również dzięki naszym przyjaciołom, naszym sponsorom. Tutaj szczególnie słowa podziękowania kieruję do starosty sanockiego, do komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Sanoku oraz do miejscowej jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w Nowosielcach, która pomagała zarządowi powiatowemu w organizacji tych dzisiejszych zawodów sportowo-pożarniczych. Również sami członkowie zarządu tutaj ze swojej strony wnieśli dużo, dużo jak gdyby wkładu w organizację, w organizację tych zawodów, aby to wszystko zostało płynnie przeprowadzone. Również poratowali nas jak zwykle nasi samorządowcy, wójtowie z poszczególnych gmin, którzy, którzy też dołożyli swoją cegiełkę do dzisiejszej organizacji oraz wiele firm, które na co dzień funkcjonują na terenie powiatu sanockiego. Firmy te oczywiście tutaj już były kilkakrotnie wymienione przez naszego speakera.
I, I też dzięki nim mogliśmy te zawody przeprowadzić. Także dziękuję wszystkim, którzy w jakikolwiek sposób pomogli w, w tym dzisiejszym, w organizacji tego dzisiejszego wydarzenia.